Piątka kielichów. Słuchajcie, ktoś tutaj z Was ma jakiś żal. Coś lub kogoś stracił. Macie jakąś żałobę, jakiś po prostu ból nosicie w sobie, jakąś tęsknotę mm, związaną z przeszłością. Wiadomość dla Was jest taka, żeby już zamknąć ten temat. Pożegnać go z godnością, z szacunkiem, z miłością, mimo wszystko. Cokolwiek by tutaj się nie stało, bo to chodzi tylko o Was. Chodzi o Wasze uzdrowienie. O to, żebyście po prostu nie tkwili w tym, co już było, co minęło, czego się nie udało uratować, naprawić. Ym, bo jeszcze są dwa kielichy napełnione, których nie widzicie albo zapomnieliście, że one tam są. I to jest informacja dla Was, że macie jeszcze dla, dla kogo żyć, macie jeszcze co budować, macie jeszcze co pielęgnować i tworzyć. Także zamykamy przeszłość. To, co było, już nie wróci. I pamiętajcie, macie wpływ na przyszłość, nie na przeszłość. Bo nie mamy wehikułu czasu, żeby cofnąć pewne rzeczy. Natomiast na przyszłość zawsze macie wpływ i, i działajcie. Może warto skupić się na pozytywnych rzeczach, żeby łatwiej było Wam się uzdrowić z przeszłości, a nie tkwić i stać i patrzeć na rozlane mleko, bo to już nic się z tym nie da zrobić. A jaka rada? No słuchajcie, kochankowie, bądź ze sobą szczery. Idzie tutaj jakieś połączenie z kimś. Albo wiecie, co tak pomyślałam teraz? Poczułam? Ktoś czeka, stoi i patrzy na was. Ale wy stoicie w przeszłości. Może zobaczcie, jaki tutaj jest potencjał, a nie wracajcie do przeszłości, która tak naprawdę was tylko wypala od środka. Może dajcie szansę? Bo nie widzicie tego, co tutaj do was idzie? Bo macie zakryte oczy tym, co było? Nie przegapcie tej szansy. Czymkolwiek ona by nie była. Pasją, nową relacją, waszym uzdrowieniem.